Hejka, dziś gramy w Obby i spróbujemy je dzisiaj przejść.
Dobra, to ja idę w tą drugą stronę.
Ogólnie znalazłem taki fajny trik. Właśnie można tego przejść, więc git.
To też tędy przejdę. Nie boję się.
Dobra, idziemy i czekamy na Karina.
Na pewno spadnę.
Mam nadzieję, że nie spadnie, bo ona lubi spadać XD.
Hej, nie mów tak.
Siup, siup, siup. Dobra, idziemy, nie czekamy.
Idę, idę. Ej, no czekaj.
Dobra, ciekawe, czy przeszła.
Idę.
O, idzie?
No ja pierdolę.
Dobra, no to sobie pójdziemy, ona dojdzie do nas. Co, taki kupę? O, na szczęście mi się udało.
No ja pierdolę, znów spadłam.
No, to nawet łatwe. Ciekawe, może z tym będzie Karina witać. Zaraz zobaczymy. Widać, widzicie?
Hejka, widzowie, też was widzę. No ja pierdolę, boję się tam przejść.
Dobra, idziemy. Gdzie tu się idzie? Aha. Dobra, musiałam przerwać. Dobra, ale już jestem, więc idę. Nie, to jest trudno. Dobra, dam radę. Tajna metoda. Git, udało się. Idziesz do Kariny, dojść, nareszcie dotrzeć.
Cześć, idę już do was. No nie, no jak zwykle musiałam spaść.
No i spadła.
Idę, uda mi się.
Idzie, uwaga. No i spadła znów.
Znów idę. Teraz mi się na pewno uda tak mostek.
I znów idzie, uwaga.
Owk. Siup. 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 Jest!
Super!
I nie przejdę.
Tu się bałam, że spadnę. Wow.
Dobra. Wow. Idziemy, idziemy.
Ej, czy to
I czy to? A nie, raczej nie.
zabija? A nie, raczej nie.
Dobra, chodź. Nie no, znów prawie spadłam.
Siup. Chyba jej coś przy tego nie przejdę. Co się rusza? A nie, nie rusza.
Ja, przykładowo nie przyjdziemy. O, dobra, idę.
Siup. Czy to jest za stroną?
No i my spadniemy na tym.
Nie spadniemy? Chyba nie. I to dobrze sobie. Siup. Siup. Tu możemy trochę spaść. Mój?
<clears throat> Dobra. A jak my mamy to przejść?
Tu chyba trzeba tego przeskoczyć.
Karina pokazała, jak mamy to przejść, więc skit.
Ja zawsze wszystko wiem.
Szyb.
Co?
No chyba ja pierdzielę, przecież my tego nie przejdziemy, to jest za...
Zesram się.
Jeszcze takie grube.
Ej, Amelka, przerwij to, bo się zesram zaraz.
Dobra, sorry, muszę przerwać, bo się zesramy tu normalnie. <clears throat> Dobra, przerywam. Łączyłam już dlatego, bo już się zesrałyśmy, a udało nam się to przejść, więc git.
Ja się już zesram.
I teraz idziemy. Plus dwie wygrane i plus jedno.
No plus dwa, plus dwa.
Bo idziemy na plus dwie wygrana.
To jest takie długie.
Idziesz? Idziesz. Matko, ile tu będzie trwać?
Wyruszam w dar. Blisko już jesteśmy.
Już jesteśmy blisko, jupi. Jest, jesteśmy! Jej!
Jej!
I siup. I co? O, mama plus dwie wygrana. I to.
Łapki.
Łapki.
Okej, masz.
Bijemy się, kara. A masz.
Ej.
<laughs> Okej.
Trolujemy ludzi.
To będziemy trollować ludzi. <clears throat> No tutaj będę... Wejdę i stąd i będę trollować.
No nie no, spadłam. Ej, znalazłam coś fajnego. Zaraz się przebiorę.
Na razie nikt nie idzie, więc szkoda. Ja pierdolę, już sobie zmarnowałam łapkę. A ktoś próbuje? No i spadł. O, jest! A masz. Co? Jak oni przeszli?
Dobra, spróbuj sobie to.
Co? Dobra, sprawdzimy.
Ja to Robuxy.
Nie działa. No, masz gościu.
Zgadnij, gdzie jestem.
No, tam stoisz przecież. Widać po nazwie.
A masz kara.
A masz. Dobra, to koniec chyba na dziś, więc ja się już z wami żegnam i to na tyle.
Dobra, bye.
Bye.